Nie będzie dywanów, maskotek ani przytulania. Nowe zasady funkcjonowania polickich przedszkoli. Zanieczyszczony teren PKP przejęły szczury. Jego uprzątnięcie może kosztować nawet 50 tysięcy złotych. Dzień dobry, Piotr Szkocki, zapraszam na Teletydzień. 14 maja do polickich przedszkoli i żłobków powrócą dzieci. Jednak nie wszystkie od razu. Przedszkola nie będą też funkcjonowały tak jak dotychczas. Oficjalnie przedszkola mogą przyjmować maluchy od 6 maja, jednak wiele polskich placówek nie było gotowych sprostać rządowym wymaganiom, które musiały spełniać przed otwarciem. Polickie także nie były gotowe.
Zgodnie z wytycznymi w grupach nie może być więcej niż 12 osób. Przypomnę, do tej pory w przedszkolach w grupie mogło być 25 dzieci. Teraz będą grupy o wiele mniej liczne. To jest kwestia bezpieczeństwa. Chodzi o to, żeby tutaj niepotrzebnie narażać dzieci. To jest taka podstawowa rzecz.
Kto w związku z tym będzie miał pierwszeństwo? Burmistrz gminy podjął decyzję, że w pierwszej kolejności do przedszkoli i żłobka wrócą dzieci rodziców pracujących. Nie powinno to stanowić problemu, bo nie wszyscy rodzice są zainteresowani w obecnym czasie posłaniem swoich pociech do placówek oświatowych.
Z informacji, które mamy z przedszkoli, około 20% rodziców będzie chciało oddać dzieci. Uznają, że w związku z pracą w dalszym ciągu nie są w stanie sami opiekować się dziećmi i ta opieka ze strony placówek gminnych jest niezbędna. To się różnie kształtuje w różnych przedszkolach. W jednych jest to większa grupa dzieci, w innych jest to grupa mniejsza dzieci.
W przedszkolach obecnie przebywa jedynie personel, który przygotowuje się na przyjęcie podopiecznych.
Przedszkola, te, do których są dzieci przyzwyczajone, straciły swoją jasność. Są trochę smutne, ponieważ nie ma dywanów, nie ma niektórych zabawek, którymi się lubią bawić. Ze względu na wytyczne inspektora sanitarnego musieliśmy też dokonać pewnego wyboru, że dzieci przychodzą do przedszkola, ale muszą być w warunkach bezpiecznych i pracownicy muszą pracować z dziećmi w warunkach bezpiecznych.
Personel przedszkola ze spokojem przyjął informację o powrocie do pracy, jednak powrót to też wyzwanie dla rodziców.
Zadaniem też i rodziców jest przygotowanie dzieci do tego, że przyjdą do przedszkola, nie będą mogły się przytulać do swoich pań, panie nie będą mogły ich przytulać, ale i zabawa z rówieśnikami będzie wyglądała inaczej. W przedszkolu nie ma dywanów, nie ma maskotek, nie ma przytulanek, Zabawki muszą być takie, które będziemy mogli dezynfekować. Przyjście dziecka do przedszkola też zupełnie będzie inaczej wyglądało, ponieważ musimy zachować też odpowiednie dystanse.
Do polickiego żłobka po kwietniowym naborze dostało się 135 dzieci. Po raz pierwszy od wielu lat przyjęto wszystkich chętnych, które otrzymają opiekę od 1 września. Szczury w środku Polic. W biały dzień żerują, wyjadając resztki wyrzuconego jedzenia. To zagrożenie dla ludzi i okolicznych firm. Kwartał Siedlecka Piłsudskiego częściowo należy do Polskich Kolei Państwowych. Bałagan jest nieodłącznym elementem tego krajobrazu. Na tyłach sklepu wielkopowierzchniowego i stacji benzynowej istnieje żerowisko szczurów. Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna tłumaczy, że do tej pory nikt faktu o żerowisku nie zgłaszał. Po naszym zawiadomieniu Sanepid sprawdzi to miejsce i skieruje pismo do właściciela terenu o uprzątnięcie odpadów i będzie kontrolować postęp prac właściciela terenu. Prawdopodobnie wraz ze śmieciami znikną gryzonie, które po prostu znajdą sobie inne miejsce. O sprawie poinformowaliśmy również zarządcę terenu, czyli Polskie Koleje Państwowe w Poznaniu, które obiecały, że w ciągu najbliższych dni zajmą stanowisko w sprawie. W pobliżu tego miejsca powstanie Szczecińska Kolej Metropolitalna. Władze gminy Police od kilku lat starają się o nieodpłatne przejęcie nieruchomości od PKP. Trwają uzgodnienia w tej sprawie. Gmina już przygotowuje projekt inwestycyjny. Chce zbudować tu parkingi i drogę równoległą do torów. Koszt całkowity uprzątnięcia kwartału to 50 tysięcy złotych. Teraz właścicielem jest PKP, dlatego gmina nie może tu inwestować publicznych środków w celu choćby posprzątania terenu. W wieku 74 lat po przegranej walce z chorobą nowotworową odszedł Jerzy Dębski. W ostatniej drodze towarzyszyli mu rodzina, przyjaciele i znajomi. Był mężem, ojcem, dziadkiem, przyjacielem i życzliwym towarzyszem. Zawsze chętny, by nieść pomoc, szczególnie oddany seniorom. Uroczystości pogrzebowe odbyły się 8 maja.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jerzy Dębski od 2008 roku przez trzy kadencje pełnił funkcję prezesa Polickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Reprezentował województwo zachodniopomorskie, zasiadając w Obywatelskim Parlamencie Seniorów w Warszawie. W 2017 roku został uhonorowany złotą odznaką Gryfa Zachodniopomorskiego za działania na rzecz rozwoju regionu oraz za całokształt wieloletniej aktywności społecznej w trakcie pracy dydaktyczno-oświatowej. W 2018 jako przewodniczący Regionalnej Rady do Spraw Seniorów z rąk marszałka w konkursie Aktywni dla Seniorów otrzymał nagrodę specjalną. W lutym tego roku odbył się jego ostatni wernisaż malarski. Jerzy Dębski zmarł 4 maja, przegrywając walkę z chorobą.
W ciągu tygodnia w Policach policja odnotowała dwa niebezpieczne zdarzenia drogowe. 30 kwietnia na skrzyżowaniu ulic 26 Kwietnia i Przyjaźni doszło do wymuszenia pierwszeństwa przez kierowcę Mercedesa. W wyniku tego pojazd marki Peugeot uderzył w bok drugiego pojazdu. Siła zderzenia była tak duża, że Peugeot dachował, w wyniku czego kierowca odniósł obrażenia wstrząśnienia mózgu. Kierowca drugiego auta, który spowodował wypadek, tłumaczył, że padał deszcz i wpadł w poślizg. Nic mu się nie stało. Zdarzenie zostało zakwalifikowane jako wypadek. Obydwaj kierujący byli trzeźwi. 4 dni później do zdarzenia drogowego doszło na ulicy Piłsudskiego w Policach. Kierujący Oplem uderzył w metalową barierkę na wysokości przejścia dla pieszych. Jak tłumaczył, zasłabł za kierownicą i nie pamięta, jak doszło do kolizji. Kierowca był trzeźwy, zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję, na szczęście nikomu nic się nie stało. W Państwowej Straży Pożarnej w Policach pracuje 47 zawodowych strażaków na terenie całego powiatu. Jest dodatkowo 10 jednostek ochotniczych. Ponadto na terenie grupy Azoty działa zakładowa Straż Pożarna. 4 maja wszyscy strażacy obchodzili swoje święto. W tym roku ze względu na pandemię obchody były skromne. Ryzyko utraty zdrowia i życia to nieodłączne zagrożenie wiążące się z pracą strażaków. Zanim nowicjusz wyjedzie do pierwszego pożaru, bierze udział w wielomiesięcznych szkoleniach, poligonach pożarniczych, zdobywa wiedzę teoretyczną i umiejętności praktyczne. Niełatwo więc zostać strażakiem.
W moim przypadku to tradycje rodzinne. Dziadek był strażak, no, duża część rodziny pracowała w zawodowej straży pożarnej lub w ochotniczych strażach pożarnych i tak naprawdę od dziecka chciałem być strażakiem. Można powiedzieć, że marzenie się spełniło. Mogę się realizować jako strażak.
Jest to praca bardzo ciekawa, bardzo satysfakcjonująca, zwłaszcza kiedy się widzi osoby, którym można było przynieść pomoc. No ta wdzięczność, którą widać, to naprawdę żadne inne uczucie nam nie wynagrodzi. To naprawdę jest coś, co odczuwamy.
W 2019 roku strażacy wyjeżdżali do 967 zdarzeń, w tym do 300 pożarów, 611 miejscowych zagrożeń i 56 alarmów fałszywych. Wszyscy strażacy szkolą się przez cały czas swojej pracy zawodowej.
Nikt nie patrzy na to ryzyko, kiedy wchodzi do płonącego mieszkania bądź wyciąga poszkodowanych z samochodu, czy tam wraku samochodu.
Adrenalina też jest niemała podczas takich zdarzeń, ale każdy się kieruje dobrem, tak, drugiej osoby i no ale też mogę powiedzieć, że mamy też odpowiednie środki zabezpieczające i też wyszkoleni jesteśmy odpowiednio, żeby te działania były bezpieczne dla nas wszystkich.
W okresie zagrożenia epidemią koronawirusa strażakom doszły jeszcze inne zadania. Muszą przestrzegać procedur i szczególnie dbać o życie swoje i innych osób, między innymi po zamknięciu granic państwa.
Pomimo zagrożenia koronawirusem, no nie stwierdzamy jakiegoś znacznego zmniejszenia innych zagrożeń. O ile w początkowej fazie faktycznie było troszeczkę mniej pożarów, to niestety teraz no, ku naszemu zmartwieniu znowu pojawiły się tak uciążliwe pożary traw, trzcinowisk.
W gminie Police w ubiegłym roku odnotowano 537 zdarzeń, w których brali udział strażacy. Najczęstszą przyczyną pożarów są podpalenia i nieostrożne obchodzenie się z ogniem. W ponad połowie zdarzeń biorą udział strażacy zawodowi, ale aż w 45% zdarzeń uczestniczą ochotnicy, którzy dzielą swój czas między pracą a służbą.
Namówił mnie do wstąpienia do jednostki akurat w Policach kolega, z którym pracowałem w innym akurat firmie. No i tak jakoś już można powiedzieć 15 lat w jednostce w Policach aktywnie staram się uczestniczyć, tak? Czy to w życiu społecznym, czy ratując mienie lub życie osób poszkodowanych.
W pracy zawodowej jestem ratownikiem w Zakładowej Straży Pożarnej. Tam też szkolę się i zdobywam nowe umiejętności, nową wiedzę, którą mogę tu przekazać.
W polickiej jednostce ochotniczej jest 38 członków, w tym 12 czynnie bierze udział w akcjach. W ubiegłym roku uczestniczyli w 20 akcjach. Nie tylko jeżdżą do pożarów czy akcji ratunkowych, ale zabezpieczają imprezy masowe. Obecnie wykonują także zadania związane z walką z epidemią. Między innymi dostarczają żywność od Caritas dla osób przebywających w kwarantannie. Mogą to robić między innymi dzięki pojazdowi, który wypożyczyła jednostka OSP w Tanowie. Każda akcja niesie za sobą obawę o życie i zdrowie strażaków oraz ofiar wypadków czy pożarów.
Generalnie wyjeżdżamy do wszystkich zdarzeń. I do powodzi, do wypadków komunikacyjnych, do pożarów, do miejscowych zagrożeń typu usuwanie gniazd owadów błonkoskrzydłych, wiatrołomy, jak się czasami pokazują, gdzieś usuwanie powalonych drzew.
Mienie uratowane przez strażaków zawodowych i ochotniczych z pożarów w powiecie polickim to ponad 15,5 miliona złotych, a w samej gminie Police to prawie 4,5 miliona. Społeczeństwo ceni ich za odwagę i chęć niesienia pomocy. W sondażu dla Wirtualnej Polski z 2017 roku 89% Polaków przyznało, że największym zaufaniem obdarzają strażaków.
Nietypową interwencję zanotowali 7 maja strażacy z Polic. W miejscowości Bartoszewo udzielili pomocy kotu, który nie mógł samodzielnie zejść z drzewa. Zwierzę utknęło na wysokości 8 metrów. Druhowie nie wahali się ani chwili i szybko przyjechali, by pomóc zwierzęciu w potrzebie. Najpierw próbowali spłoszyć kota sygnałami dźwiękowymi, bezskutecznie. W ruch poszedł ciężki sprzęt. Pojazd numer 1 się nie sprawdził, bo teren okazał się zbyt grząski. Dopiero pojazd numer 2 z drabiną ręczną podołał zadaniu. Z dołu akcję asekurowali strażacy z kocem, w razie gdyby kotu przyszło do głowy spaść. Nie wiadomo, jak długo czworonóg przebywał na drzewie, jednak bez wsparcia mieszkańców i strażaków wspinaczka mogłaby się skończyć dla niego fatalnie. Kot jak to kot po całej akcji bez podziękowania oddalił się po prostu w swoim kierunku. Na tyłach budynku po byłej hurtowni mieszczącym się przy ulicy Grunwaldzkiej w Policach od kilku lat okoliczni mieszkańcy obserwują ciekawy widok. Na dachu tegoż budynku rośnie bowiem mały las brzozowy. Ktoś spyta, czyżby do Polic dotarła popularna w ostatnich latach na całym świecie moda na zakładanie w takich miejscach ogrodów? Nic podobnego, jest to zwyczajny przykład zaniedbania przez właściciela obiektu. Nasuwa się więc kolejne pytanie, czy ktoś sprawdzał kiedykolwiek, co się dzieje na dachach polickich budowli. Spacerując po mieście można bowiem odnaleźć więcej takich miejsc, choć na o wiele mniejszą skalę. Na koniec chciałbym Państwa poinformować, że po dwutygodniowej przerwie wznawiamy program Infopolice. Na najbliższe wydanie zapraszamy we wtorek 12 maja, premiera o godzinie 17:15. A ja zapraszam za tydzień. Do widzenia.